Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Łukasz Brzeski na piątych urodzinach Artnox Fight Sport. Witam serdecznie.
Cześć, witaj.
Powiedz mi, będę pytał każdego zawodnika o to, jak ty długo jesteś związany z grupą menadżerską Artura Gwoźdźa?
Wiesz co, ja ponad cztery lata, także ja jestem z Arturem prawie od samego początku i co, i razem nam się układa, razem osiągamy sukcesy, więc, więc no jest super.
No, mocno się rozwinęliście na przestrzeni tych pewnie z twojej perspektywy czterech lat, ale tych całych pięciu lat Artnoxa, bo e, z małej grupy menadżerskiej zrobiła się jedna, największa na pewno jeżeli chodzi o liczbę zawodników, ale myślę, że w tym top trzy grup menadżerskich w Polsce się plasujecie.
Tak, tak, no wiesz co, tak naprawdę gdyby nie Artur, to, to ja przed Arturem biłem się na jakichś wiejskich galach, to Artur załatwił mi pierwsze jakieś poważne walki, pierwsze poważne gale, dlatego no jesteśmy razem, no i, no i jest dobrze, nie?
Taki chyba spory wasz wspólny sukces to jest e, zwycięstwo w Dana White Contender Series i ten upragniony e, twój angaż w U F C, a dla niego też pierwszy zawodnik w organizacji U F C, także taki wasz obopólny sukces.
Tak, tak, no to jest chyba póki co no mój na pewno największy sukces. Artur ma teraz wielu zawodników, którzy również osiągają sukcesy, ale no osobiście to, to, to naj, największy mój, mój sukces, nie?
E, a powiedz mi, e, jak wy się poznaliście, jak do tego doszło, że e, związałeś się z Arturem, no bo mówisz, że wcześniej biłeś się na wiejskich galach, więc rozumiem, że najpierw e, przyszła jakaś propozycja walki, a za tym e, kontrakt menadżerski.
Więc poznaliśmy się z Arturem, z Arturem tak, że y, mój trener Wojtek Hoły, który jest tutaj ze mną, y, szukał menadżera dla kilku z jego zawodników i Artur był wtedy tak jakby jeszcze, y, no, zaczynał też, prawda? My również zaczynaliśmy, chcieliśmy się jakoś też wbić na taki, na taki większy rynek z walkami. No i Artur, y, Wojtek się odezwał do Artura, Artur załatwił nam pierwsze większe walki w, na, na pierwszej gali, bodajże to był chyba E F N, wtedy się poznaliśmy w Toruniu.
A propos Wojtka, bo wiem, że tam nawiązałaś też współpraca między organizacją Babilon M M A i odbędzie się gala w Nowym Targu. Powiedz mi z perspektywy, ja wiem, że U F C sukces duży, ale nie jest trochę żal, że nie będziesz mógł tam zawalczyć?
Wiesz co, no jest, jest trochę żal, no ale co, każdy idzie swoją drogą. No ja wybrałem tą póki co, to cieszę się, że wiesz, że Babilon nie zamknął mi drogi do innych organizacji. Bardzo dużo też za, zawdzięczam Tomkowi Babilońskiemu i, i, i całej federacji. Bardzo się cieszę, że miałem tam taką przygodę i epizod. Kto wie, może jeszcze kiedyś.
No dobra, ale teraz jesteś w U F C. Nie chcę pytać o to, co się, co się wydarzyło, bo to już rozmawialiśmy o tym choćby na M M A Weekend w Krakowie. Natomiast zawieszenie się kończy, albo już się skończyło, tak?
Nie, zawieszenie mam do czerwca.
Do czerwca, tak?
A jest już jakiś wstępny wasz e, akces e, w stronę U F C, kiedy ty będziesz gotowy na, na ewentualny debiut w organizacji U F C?
Tak, jak tylko skończy się zawieszenie, ja jestem gotowy, będę dostawał oferty i prawdopodobnie je będę przyjmował. Ciężko powiedzieć, kiedy, kiedy będą jakieś rozmowy i tak dalej, ale póki co ja jestem otwarty jak najbardziej. Kiedy tylko będą, będzie okazja, to będę walczył.
Powiedz mi, jak wygląda teraz ten twój okres, bo e, ty z Wojtkiem Hołym u siebie w Nowym Targu trenujesz, e, z Kamilem Zawarskim, który to spina w całość w Krakowie, masz też e, psycholog od sportów, e, sportów walki, która cię, cię prowadzi, także e, to jest takie jakieś budowanie zaplecza pod ten debiut w U F C na razie?
Tak, no wiesz co, zawiązałem współpracę z wieloma ludźmi, którzy mi pomagają w te, z tej chwili. Bardzo mi to umożliwiła też firma Nowi, bo gdyby, gdyby nie oni, to nie miałbym takich możliwości. A dzięki nim moja kariera rozwija się w taki sposób, że raz w tygodniu jeżdżę do Rzeszowa ćwiczyć z Grześkiem Bigdoniem i z Szymkiem Bajorem. Raz w tygodniu najczęściej jeżdżę do Kamila Wojciechowskiego na Śląsk. Raz w tygodniu jeżdżę do Wojtka Hołego, robić z nim stójkę i kickboxing. No i w Krakowie mam jeszcze trenera od motoryki, właśnie to jest Karol Kruczek, gdzie, gdzie robię treningi motoryczne. Mam też właśnie panią psycholog Julię Chomską, trenera Wojtka Hołego, Kamila Zawarskiego. No i tak sobie współpracujemy w takim, w takim większym gronie, prawda, żeby osiągać sukcesy wspólnie.
E, Zaciekawił mnie ten Kamil Wojciechowski, bo to pod kątem zapaśniczym, rozumiem, do niego jeździsz, bo chyba musisz mi przyznać, że zapasy Kamila Wojciechowskiego przełożone z tego, co on robi w Bundeslidze do M M A naprawdę dobrze się prezentują i e, czy sporo wynosisz z tych treningów z nim?
Tak, bardzo, bardzo, bardzo dobrze Kamil potrafi godzić te zapasy, takie zapasy jako zapasy z, z tym, co robi pod M M A, z mocną kontrolą, z kontrolą pod siatką. Bardzo dobrze mu to wychodzi i mogę się w tej płaszczyźnie od niego wiele nauczyć.
E, Nie będę pytał, jak przebiegają sparingi z Szymonem Bajorem, bo wiadomo, co na sparingach, to zostaje na sparingach, ale e, to też chyba taka wartość dodana, bo Szymon Bajor doświadczony zawodnik z niejednego e, pieca chleb jadł, więc to też pewnie wpływa dobrze na twój rozwój.
Tak, no Szymon Bajor, świetny polski zawodnik, bardzo dużo się od niego nauczyłem, cały czas się uczę, dlatego jeżdżę. Jest to taka jakby moja, no kurczę, najwartościowsza znajoma, znajomość. Oprócz tego, że jest świetnym zawodnikiem, jest też świetnym człowiekiem, bardzo wiele razy w życiu mi pomógł i, i, i bardzo się cieszę, że go poznałem.
Dobra, teraz e, na koniec, e, czego byś chciał życzyć Arturowi na kolejne może pięć lat e, Artnox Fight Sport?
Czego bym chciał życzyć? Wytrwałości do, do <laughs> trzymania się z takimi pięknymi umysłami jak ja. No i co? No i jeszcze więcej zawodników. Zdrówka oczywiście, bo to zawsze jest najważniejsze. No i co? Żeby to wszystko toczyło się dalej, nie?
I sukcesów pewnie.
O, sukcesu najbardziej, no nie?
Dobra, to dziękuję ci bardzo i miłej zabawy dzisiaj.
Dzięki wielkie, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.